Pomiar kompresji Mazda R X osiem, rejestracja K N T. Zmierzymy najpierw cylinder pierwszy. Patrzymy, pierwszy cylinder cztery siedem, cztery sześć, cztery siedem. Bardzo nisko. R X osiem, rejestracja K N T. Pomiar na cylindrze drugim. I patrzymy, kompresja na poziomie pięć dziewięć, sześć zero, pięć cztery.
Samochód przyjechał do nas z powodu ciężkiego odpalania, kopcił przy wyższych obrotach, nie osiągał pełnej mocy. Podczas wyjęcia silnika znaleźliśmy od razu pierwszy powód, czemu samochód ciężko odpalał. Jak widać, w kanałach wydechowych pojawiła się woda. Zauważyliśmy to podczas odkręcania układu wydechowego. Ostatni trzeci kanał górny mamy no suchutki, tutaj się nic nie działo w nim. Ale jak widać w tej drugiej części silnika woda, płyn dokładniej, który wydostawał się z silnika, dostawał się do układu wydechowego. Rozkręcimy ten silnik i zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Silnik podobno po remoncie, <clears throat> jednak nie chodził prawidłowo. Demontujemy sobie silnik, oznaczymy, a potem nagramy, jak rozbieramy. Widać, widać ładnie.
No i dobra, rozkręcamy. Jak widać, miskę mamy zdjętą. Nie widać chyba w niej opiłków, czy widać coś tam?
Nie, jest to nie, nie ma żadnych śladów.
Na razie nic nie widać.
Dopiero po rozbiórce dalszej się tak naprawdę okaże.
Rozkręcamy dalej.
Kręcimy sobie teraz szpilkę.
Praktycznie cały przód mamy zdemontowany. Jeszcze została szpilka. Obrócić. Samym tym wewnętrznym. A, poszło. Jeszcze wyjmij pierścień.
Teraz wyjmę łożysko i
I łożysko igiełkowe. Ja może ona wypadnie.
tak go odwrócimy to.
Dobra, odwróć go. Wszystkie śruby mamy zdemontowane. Zaraz zdejmiemy, przestawimy kamerę, żeby było lepiej widać w środku, jak to wygląda. I będziemy pokazywać. Dobra, ściągniemy sobie teraz przednią płytę. W tym połowie silnika była woda. Był nieszczelny płaszcz. Zobaczymy, jak to wygląda. Jak widać, mamy dosyć mocno. Widać, że woda się dostawała do komory spalania, dlatego był problem z odpaleniem tego też silnika. Zaraz zobaczymy po kolei, rozbierając, co tam się dzieje dalej. Jak widać, ten silnik już ktoś kiedyś chyba rozbierał, bo jest zastosowany nieoryginalny płaszcz, jest jakiś zielony. A więc ktoś tutaj coś już ingerował.
Nie.
Tulejki wyjmij.
Masz tulejka.
Jeszcze pierścienie te wszystkie powyciągaj, żeby ich nie pogubić. Ci trochę pomogę.
Skubany.
O. Silnik miał problem dlatego też z odpaleniem, bo jak się dostawała mocno wkręć i pokręć nim. O. Później musiał do imadła wkręcić. O.
O, dobra, wyszło. Ja tam idę to odkręcę.
I wykręć.
Dobra, puściło. <laughs> Uwielbiam ten dźwięk.
Zassane powietrze. Zdejmiemy, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Ja tutaj już wyczyściłem drugą płytę, zaraz to pokażemy, ale już jest uszkodzona. O. Dobra.
No, połóż się gdziekolwiek, żeby sobie leżało. Nie o, widzisz, już ten wpadł w kanał.
A zaraz go wyciągnę, jak będę wyciągał płytę.
No, nie pogubić tych elementów, bo... Pokaż, wytrzyj cylinder, masz go, cały go wytrzyj, pokażemy, jak to wygląda.
No już wyząbkowany ładnie jest.
Ten cylinder też miał słabą kompresję. Może będzie na filmie to widać, pokaż lepiej, tutaj obróć go. Ten cylinder cały się świeci, jest dosyć mocno wychetany. Tutaj już mamy go, o, bardzo mocno wyząbkowanego, jak widać. On jest bardzo wyząbkowany, ale nie jest pęknięty jak większość. Niestety ten cylinder już się nie nadaje do użycia. Postaw go z boku. Weź te wszystkie elemenciki, żeby ich nie pogubić. Wrzucaj. Jak widać, tutaj wszystko jest bardzo wymyty, rotor jest bardzo czysty, ponieważ dostawał się do niego płyn. Zaraz to pokażemy. O. Rotor jest cały, jak widać, wymyty. Woda, która się dostawała, powodowała też delikatne przycieranie tych elementów. Bo nie powinno jej być w komorze. O, już tutaj, no nie wypadnie ci. O, tutaj jeszcze to wypadło. A więc pierwszą problemową część silnika mamy już rozebraną. Widać jest, że tutaj głównym problemem była woda, która dostawała się po prostu do tego silnika i przy odpaleniu on ciężko odpalał. Jak się już odpaliło, to wiadomo, że ten płyn musiał wygrzać się w układzie, a więc on dymił. Wytrzemy sobie tutaj tą płytę. Może to będzie, zanim rozbierzemy.
A znowu i madełko.
Tutaj będziemy mogli, nie wiem, czy to jest widoczne z tamtej strony, tutaj ta płyta jest taka też czarna, ale ona jest dosyć mocno zrysowana. Zaraz zrobimy po rozebraniu go przybliżenia. Tutaj mamy ryskę, ryskę, tu mamy wybity kawałek kanału wydechowego dosyć mocno, a więc tutaj woda zrobiła swoje, te elementy też, ranty są całe poniszczone, nie są bardzo gładkie, jak powinny wyglądać. Zaraz rozbierzemy dalej, zobaczymy, co tam się dzieje. O, Mamy zdjętą płytę.
Może tamtą stronę. Czyszczone widać.
Jak widać, ta płyta jest tutaj porysowana cała, więc tej płyty odwróć ją jeszcze z drugiej strony nie da się jeszcze też wykorzystać. Z drugiej strony możemy ją przetrzeć. Ona też nie wygląda najlepiej, a więc tutaj mamy taki przykład. No, wygląda to jak wygląda, tej płyty się nie da użyć. Dobrze, odłóż ją na miejsce. Druga część silnika też jest trochę zaskakująca. Wyjmij wał. Pokaż, jak on wygląda. Wał też nie jest jakiejś pierwszej młodości. Już tutaj na tej części widać, że coś się działo, bo są wzdłużne ryski na nim. A więc wał mamy do wywalenia. Połóż go na miejsce. Ale tutaj mamy taką ciekawostkę bardzo też mocną, ponieważ no na drugim, tutaj może weźmiemy to trochę do dołu, przybliżymy. Sorry, że się trzęsie. O. Wyjmiemy sobie kornera, który jest tutaj. O. Wyjmiemy tego. Wygląda on tak. A w drugiej części silnika wygląda tak. Nie wiem, czy to jest widać. Po lewej stronie jest corner, który jest z Atkinsa, a z drugiej strony mamy oryginalny Mazdowa, więc ten silnik został złożony tak jakby z dwóch różnych zestawów naprawczych, a więc to też nie miało prawa działać, ponieważ słabsze elementy z Atkinsa powodują, że jest ciutkę słabsza kompresja i ten silnik nie mógł dobrze pracować. Zaraz zdejmiemy, zobaczymy jeszcze, jak wygląda drugi cylinder. No można powiedzieć, jest co innego, nie? Ktoś pozamieniał.
A od razu tutaj kąciki wezmę, cornery.
Tak. Możesz zdjąć cylinder i zaraz zobaczymy, czy ten cylinder w ogóle jest cokolwiek warty. Jest przyklejony mocno, to musisz go delikatnie, o, mocniej poruszyć. Nie chce się rozejść. Jest widocznie mocno. Tulejki wyjęłeś prowadzące, tak? To powinien się rozejść. Weź śrubokręta tu podłóż z boku. Mm-hmm. O, tutaj między to a to i powinien się rozejść. Mocno naciśnij. O! Jak widać, był dosyć mocno doklejony.
No, pierścienie powypadały, ale to jak widać nieoryginalny jakiś zielony uszczelniacz. Pokaż, jak to wygląda do kamery bliżej. Wytrzemy ten cylinder, wytrzyj go i jak widać ten cylinder też jest już taki dosyć wyząbkowany, jak widać. Odwróć go całego, tu wszędzie już są ząbki, a więc tutaj ten cylinder też się do niczego nie nadaje. Te ząbki powodują, że skacze pierścień i się niszczą dużo szybciej. Dobra, można go odstawić, bo z tego nic nie będzie. O, dobra, wyjęłeś tam też tutaj. Wrzuć, daj mi ten rotor. W tej drugiej części myślę, że też się dostawał płyn, bo jest go wszędzie pełno po prostu. O, widać, że to było mocno zanieczyszczone, bo ten silnik tak naprawdę wszędzie ma tą wodę. Go wytrzemy, położymy obok i z bliska nagramy, jak to wygląda. Dobra, możemy przełożyć to wszystko na stół i zaraz zrobimy zbliżenia. Pokażemy Wam, co jest uszkodzone dokładniej. Mamy rozkręcony już cały silnik. Pokażemy Wam najpierw cylindry. Mają wyząbkowaną powierzchnię na jednym cylindrze. I tutaj pokażemy to, na drugim jest jeszcze bardziej.
Widać, jak pięknie się pod światło odznaczają farby.
Takie ładne ząbki jest widać. Mamy kolejną płytę tutaj, no, która widać, że też, też jest bardzo dosyć mocno zrysowana. Tu jest bardzo duży próg. No ale to jakimś nie jest też. Tutaj mamy uszkodzenie też dosyć spore. Następna płyta, kolejna, jest też uszkodzona. Tutaj tu już są bardzo widoczne takie chropowate jakby ząbki powycinane. Mamy tutaj kolejny próg, który nam się zaczął robić. A więc tak naprawdę on jest taki wycięty. Mamy kolejny element tutaj, ząbki. Jest bardzo mocno pociachane. Kolejna płyta środkowa, na tej już jest bardzo widać to mocno się wycięły ranty. O, o, teraz jest ładnie uchwycone, widać, że się aż próg tutaj wyciął, na którym paznokieć się zapiera. A więc to tak wygląda. Mamy wał. Wał wygląda dosyć względnie, ale też ma ryski jakieś takie gdzieniegdzie, a więc myślę, że nie ma go sensu używać. Tak jak widać, rotory Mieliśmy złożone z dwóch różnych zestawów. Mamy tutaj i kornery, pokażemy, ktoś to złożył na takich elementach i na fabrycznych elementach, a więc były wykorzystane dwa różne zestawy. A więc ten drugi zestaw tutaj zniszczył nam trochę płytę, a więc z tego silnika tak naprawdę całego myślę, że tutaj nie ma co go ratować, bo on już był kiedyś raz ratowany, a więc wypadałoby kupić jakiś drugi motor, zająć się dopiero jego remontem, bo z tego to już niestety nic nie będzie.